Zakaz czytania. Zakaz czytania Roman Kurkiewicz. Fragment z książki Eduardo Galeano Dzieci czasu z kalendarza dziejów ludzkości. Tłumaczyła Katarzyna Okrasko. Fragment na osiemnastego lipca. Historia to gra w kości. sto dwadzieścia lat trwała budowa świątyni Artemidy w Efezie, która wiedziała, jak zostać jednym z cudów świata. Świątynia obróciła się w zgliszcza w jedną noc w trzysta pięćdziesiątym szóstym roku przed naszą erą. Nikt nie wie, kto ją wybudował, imię mordercy natomiast do dnia dzisiejszego brzmi nam znajomo. Herostrates, podpalacz, chciał przejść do historii. I przeszedł. Zakaz czytania. Zapraszam.